Hej, siemanko, z tej strony Glaceonka 17. Witam Was ponownie na moim kanale. A dzisiaj pokażę Wam, jak namalować ogólnie ładnego manekina. Później można sobie oczy ozdobić i w ogóle ciało. Takie małe, no nie? Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba i że wbijecie pod tym filmem dużo łapek do góry i nie zapominając o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. Przejdźmy do naszego filmu. To tak, najpierw malujemy tu sobie taką grubą kreskę, o, później takie, o. Hop, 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 hop. Tu też. Będą to krótkie włosy. No nie. Będą to krótkie włosy, ale też będę mogła w innym odcinku pokazać, jak namalować taką postać z długimi włosami, a jeszcze w innych na przykład chłopaka, jak namalować, no nie. Hop, hop, hop. No i patrzcie, tutaj robimy takie długie, no nie? Tutaj coraz krótsze, tak o, no nie? Wiecie, o co chodzi. Żeby to było takie dłuższe, a to takie bardziej krótsze. Tu tak samo. No i zaraz przejdziemy do cieniowania. Okej. No to tak. Zacząć cieniować zaczynamy od góry zawsze. Tutaj robimy takie ciemne te włosy, no nie tak bardzo ciemno, ciemno, ciemno. A później coraz jaśniej i na tych czubkach najjaśniej ma być. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taki filmik. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, poradników, jak namalować jakąś postać czy coś, to piszcie koniecznie w komentarzach, a ja tego wysłucham. Ok, na razie to tak wychodzi. Nie wiem, jak to na kamerze widać, ale tu ładnie nawet, mi się podoba. Ok. Tutaj znowu tak konturujemy. Oczywiście wymyśliłam sobie to. No i znowu zaczynamy. O nie, co to jest za kreska? No i znowu zaczynamy jakby to przyciemniać, a później rozjaśniać.
Ok, teraz można użyć takiej gumki w ołówku. No i tutaj tak trochę rozjaśnić, a później poprawić znowu te konturki na czarno. No nie? Ojej, wyszłam trochę. <laughs> Może już tą gumką w ołówku, bo nie chcę tu nic rozchrzanić. Nie? Nawet ładne. No i ta kreska. Teraz przejdźmy do grzywki, takiej nierównej. No nie? Z grzywką będzie ta postać. Nie będzie taka prosta, bo chcę wam pokazać na takiej. Oczywiście można to malować bez grzywki, jak ktoś chce, ale ja chcę wam pokazać, jak to wyglądało z taką grzywką. O. To tak, tu na początku znowu pogrubiamy podwójnie. Tu mam ten przedziałek, no nie? No i tak, tutaj. Tu zaczynamy od najciemniej, najciemniej, najciemniej. I teraz tutaj trochę, tak normalnie cieniujemy. A na tym bardzo jasno. Pięknie, podoba mi się. No i tak, teraz przejdźmy do głowy. Nie będę tam malować oczów, nosków i w ogóle. Po prostu chcę, żebyście wiedzieli. Ten sami sobie możecie domalować oczy i w ogóle. Okej, tutaj mamy taką główkę. No i teraz wam namaluję tutaj szyję z jakimś ładnym strojem. Ja maluję taką, zaraz zobaczycie. Oczywiście to będziemy cieniować później. Tutaj ma taki biust. Taka bluzeczka będzie ładna. Oj, oj. 10%, nieważne. No i tak, tutaj mamy to jej ciało, no nie. A nie, źle to zrobiłam. Czekajcie. Zmażę to i wam pokażę. Zaczynamy od rąk w tym moim style. Że tu są takie rączki. A nie? Wiecie chyba, o co chodzi. A w sumie jeżeli będziecie chcieli, to mogę to namalować z tymi, no, rękoma. Znaczy rękoma, no już namalowałam ręce, ale z buzią. Taką słodziutką. Oczywiście staram się robić to na szybko. Tutaj jakieś o.
Na końcu cieniujemy, no nie? No i teraz spódniczkę namaluję. To będzie dziewczynka ze spódniczką. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. Bo mi się na razie podoba. Ale jeszcze nie mogę ocenić całej, bo nie jest skończona. Okej, tutaj malujemy jej taką kokardkę jakąś, o. Ui. No i tu takie paski, oczywiście wszystko pogrubione wszystko. To tak ładnie będzie wyglądać później. No i co, teraz do nóżek przejdziemy. A tutaj robimy taką kreskę. Na jaką długość ma być nogi. No i na przykład takie coś. Teraz malujemy na przykład jakieś takie, wiecie. O. Jak wam się podoba. Teraz będziemy cieniować, a następnie przejdziemy do... Czy skóra będzie biała ogólnie? A następnie przejdziemy do oczu i nosek i w ogóle. Tutaj bym zrobiła takie lekko, no nie? Lekko ołówkiem pokolorowałabym. A teraz tutaj zaczynamy też od ciemnego, tak jak było z grzywką. Tutaj takie normalne. I te dwa będą jasne bardzo. A grzywka. Kokardka będzie ciemna. Będę musiała ją wyraźnie poprawić. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale to tak powinno być. Teraz bluzka będzie taka bardziej, wiecie, taka bardziej jasna, no nie? Bluzkę zrobimy jasną. Hop. Nie? I teraz właśnie zapomniałam tu namalować takich dwóch kresek. No nie, bo tak. Teraz tu i takiej jednej jeszcze. No nie? I teraz przejdźmy do jakichś oczków słodkich czy coś. Tutaj mały taki nosek. Buźka. No i oczka jakieś takie okrągłe. O, jeszcze jedno takie drugie. O. Cała postać ogólnie wygląda w ten sposób. Nie wiem, jak wam się podoba. Mi się bardzo podoba. Jeżeli ten film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Będę za to bardzo wdzięczna. Nie zapominając o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich filmów. No i co? Chyba skończymy na tym odcinek, no nie?
No, to ja się z wami żegnam. No, to pa. Pa.